Drogie dzieci pierwszokomunijne, drodzy rodzice, drodzy bracia i siostry. Wczoraj mówiliśmy o początkach kultu Bożego Serca, który rozpoczął się dokładnie 350 lat temu. Ja wczoraj powiedziałem 400, pomyliłem się o 50, ale sobie później uświadomiłem, że właśnie obchodzimy jubileusz od tamtego roku, trwający do tego roku, 350 lat od pierwszego objawienia się Pana Jezusa ze swoim sercem świętej Małgorzacie Marii Alacoque. Było to 27 grudnia 1673 roku. Potem Pan Jezus objawił jej się jeszcze 4 razy. O pierwszym mówiliśmy wczoraj, a dziś powiemy o czwartym, ostatnim, w którym Pan Jezus przekazał jej 12 obietnic dla tych, którzy czcić będą Jego Najświętsze Serce. Było to 10 czerwca 1675 roku, kiedy święta Małgorzata klęczała przed tabernakulum w czasie nawiedzenia Najświętszego Sakramentu, ukazał jej się Chrystus. Odsłonił swoje serce i powiedział: Oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, że nie szczędziło niczego aż do zupełnego wyniszczenia się dla okazania im miłości, a w zamian za to doznaje od większości ludzi tylko gorzkiej niewdzięczności, wzgardy, nieuszanowania, lekceważenia, oziębłości, świętokradztwa, jakie oddają mu w tym sakramencie miłości. Dlatego chcę, aby pierwsze piątki miesiąca były wynagradzającymi za grzechy i zniewagi, jakich doznaje. W zamian za to obiecuję Ci, że serce moje wyleje hojne łaski dla tych wszystkich, którzy w ten sposób oddadzą mu cześć przez lub przyczynią się do rozszerzenia kultu serca Pana Jezusa. I tu wymienił Pan Jezus 12 obietnic. Ostatnia, 12 brzmiała następująco. W nadmiarze miłosierdzia serca mojego przyrzekam tym wszystkim, którzy będą przyjmować Komunię Świętą w pierwsze piątki miesiąca przez 9 kolejnych miesięcy w intencji wynagrodzenia, że miłość moja udzieli łaskę pokuty, iż nie umrą w mojej niełasce ani bez sakramentów świętych, a serce moje będzie im pewną ucieczką w ostatniej godzinie życia.
Pewien chłopiec poszedł z kolegami się wykąpać do pobliskiego stawu. Było gorąco, więc z radością wbiegli wszyscy do wody. Nagle chłopiec zaczął tonąć. Koledzy byli bezradni, nie potrafili mu pomóc. Jeden popędził do domu, aby wezwać pomoc. W międzyczasie przechodził tamtędy jakiś nieznany mężczyzna. Nie zastanawiając się, wskoczył do wody i wyciągnął małego topielca. Wziął go na ręce i zaniósł go matce. Matka nie wiedziała, jak mu podziękować, jak się mu odwdzięczyć za uratowanie syna. Była biedna, nie miała pieniędzy. Wtedy zdjęła medalik z szyi syna, który otrzymał na pierwszej komunii świętej, i dała nieznanemu mężczyźnie, mówiąc: proszę przynajmniej to wziąć. I niech Matka Boża i Pan Jezus strzegą Pana w życiu. Mężczyzna wziął medalik i zniknął. Upłynęło sporo lat. Uratowany syn ukończył pomyślnie szkoły, wstąpił do seminarium duchownego, został księdzem. Potem pracował w małej wiejskiej parafii. Pewnego dnia ktoś poprosił go do umierającego człowieka. Kapłan wszedł do małej, zaniedbanej izby i zobaczył starego człowieka leżącego w łóżku. Gdy ten zobaczył kapłana, odwrócił się do ściany i nie chciał z nim rozmawiać. Nie było mowy o wyspowiadaniu się, o przyjęciu ostatniego namaszczenia. Ksiądz stał przez chwilę bezradny i nie wiedział, co robić. Nagle zobaczył na jego szyi medalik. Pomyślał, to przecież mój medalik. Ten, który mama dała nieznajomemu, który mnie uratował. To musi być on. Podszedł do niego i powiedział: ty kiedyś uratowałeś mi życie, a ja teraz uratuję cię od potępienia. Pomodlił się chwilę, a umierający powoli zaczął odwracać głowę. Potem wyznał: jako dziecko byłem dobrym, pobożnym chłopcem. Chodziłem do spowiedzi, do Komunii Świętej. Odprawiłem nawet 9 pierwszych piątków miesiąca, a potem odszedłem od Kościoła i od Boga. Nigdy jednak nie zdjąłem tego medalika, który mi dała twoja mama. Teraz wiem, że to wszystko było opatrznościowe. I w ten sposób spełniła się obietnica Pana Jezusa dotycząca pierwszych piątków miesiąca.
Drogie dzieci, drodzy rodzice, widzicie, jak ważne jest odprawienie tych 9 pierwszych piątków miesiąca. Pan Jezus zawsze spełnia obietnice dane tym, którzy Go słuchają, czczą, kochają, wynagradzają za grzechy i zatwardziałych grzeszników. Trzeba się tylko zmobilizować i regularnie przystępować do spowiedzi świętej i komunii świętej w pierwsze piątki miesiąca. Z tym, że najważniejsza jest komunia święta wynagradzająca. Zauważyłem kiedyś, że dzieci przychodzące w pierwsze piątki przystępowały tylko do spowiedzi. Ksiądz podpisał im książeczkę, a one szły do domu, nie czekając na mszę świętą i komunię świętą. Albo że przychodzą do spowiedzi i komunii świętej w kratkę, nie w kolejne pierwsze piątki miesiąca, tylko co drugi albo co trzeci piątek. Żeby obietnica mogła być spełniona, musi być przyjmowana komunia święta regularnie przez kolejnych 9 pierwszych piątków miesiąca. Drodzy rodzice, to jest wasz obowiązek, aby tego dopilnować i przypominać dzieciom o pierwszych piątkach miesiąca, a może wraz z nimi jeszcze raz je odprawić, gdybyście to już w dzieciństwie zrobili. Pan Jezus nie mówi, że trzeba tylko raz odprawić 9 pierwszych piątków miesiąca. Nie tylko, że nie zaszkodzi, ale może pomóc i wam, i wielu ludziom, za których będziemy wynagradzać przez to Panu Bogu. Jeżeli chcecie szczęścia nie tylko doczesnego, ale i wiecznego waszych dzieci, to proszę was, zwróćcie na to szczególną uwagę. A pozostałe 11 obietnic serca Pana Jezusa brzmią następująco. Rodzinom, które czcić będą moje boskie serce, dam potrzebne łaski. Ustanowię w nich pokój. Będę ich pocieszał w utrapieniach. Będę ich pewną ucieczką w życiu, a szczególnie w godzinę śmierci. Będę im błogosławił w ich przedsięwzięciach. Grzesznicy znajdą w mym sercu źródło i ocalenie miłosierdzia i ocean miłosierdzia. Dusze oziębłe staną się gorliwymi. Dusze gorliwe prędko dojdą do świętości. Będę błogosławił domom, w których wizerunek serca mojego będzie czczony. Osoby, które będą to nabożeństwo rozszerzały, wpiszę w moje serce. Dam kapłanom dar wzruszenia serc nawet u najzatwardzialszych grzeszników.
Drodzy, w czasie nawiedzenia obrazu Najświętszego Serca Pana Jezusa, który będzie u nas już w tym tygodniu, a więc w czasie Białego Tygodnia, zwróćcie szczególną uwagę na ten obraz i zainteresujcie się bliżej tym, w jaki sposób można go czcić. Będzie okazja do nabycia różnych obrazków, medalików serca Pana Jezusa, a także książeczek na ten temat. Wykorzystajmy tę okazję, aby wszystko to zrobić z miłości do serca Pana Jezusa, a na pewno ta peregrynacja przyniesie Wam stokrotne wynagrodzenie i łaski. Amen.